Połowa kwietnia 2024. Świeżo nakarmiony basen. Rybole, jak widać, apetyt już mają, mimo że się chwilowo ochłodziło. No, było przez chwilę 25-26 stopni. No, dzisiaj jest coś koło 10, więc zimno, ale woda jak już się trochę nagrzała, to już trzyma ciepło. Powoli uruchamiam filtrację. Strumyczek płynie zwolna. Wyłączyłem napowietrzanie. Roślinki się zielenią. Posadziłem sosenkę. Szwarca zdaje się, czy jakiegoś takiego Niemca. Taka ukryta niemiecka opcja mi się teraz w ogrodzie chowa. Ale ma ładne, długie liście. Mam nadzieję, że się utrzyma i podobno wolno rośnie. Budleja puściła już liście. Kasztan puszcza liście. Chwasty żyjące w wodzie wypuszczają pierwsze pączki, a kaczeniec oczywiście jako pierwszy rozkwitł. Mahonia zresztą razem z nim postanowiła nie być gorsza. Reszta towarzystwa czeka na swój czas, czyli kosaćce i inne takie kwitnące stworzenia. Coś muszę z tym podagrycznikiem zrobić, ale to chyba jest walka z wiatrakami. Tutaj podagrycznik. Z drugiej strony to zioło, więc zostawię je w spokoju pewnie. Sosna czarna, którą posadziłem z tyłu, widzę, ma obłamane dwa czubki, no ale mam nadzieję, że to jej się nie odbije na zdrowiu, tylko po prostu może trochę mniejszy przyrost w tym roku będzie. Co jeszcze można powiedzieć o tym baseniku? No przetrwał zimę, jak widać, bez strat. Wszystkie zwierzaki na swoim miejscu.
Karpiki wchodzą w kolejny rok, w którym będą, mam nadzieję, ładnie rosły. Karasie zresztą też. Innych zwierzaków raczej nie będziemy tutaj wpuszczali, bo jesiotry odpadają, bo to jednak ryba jest wędrowna. A poza tym to, co jest w tej chwili w handlu, to w większości są to ryby obce naszemu środowisku. A tutaj stąd nie mają za bardzo gdzie wywędrować, no chyba żeby poszły sobie w górę strumyczka, co płynie zwolna. I to poszły dosłownie. Powiem krótko, wrzuciłem kilka woreczków z keramzytem, bo leniwy trochę jestem, nie chce mi się gwałtownie tego wszystkiego czyścić na gwałt. Zresztą ciśnienie wody, które mi podaje pompa ze studni, jest też takie sobie. Więc no, jest to proces długotrwały i zamoczenie butów kończy całą radosną działalność. Nie mówiąc o tym, że no, jak teraz jest zimno, to żadna przyjemność. Poczekam na wyższe temperatury. Mimo wszystko widzę, że ten strumyk, co płynie zwolna, robi swoje. Woda przestała być już mętna. Jest lekko zielonkawa. Widać, że się klaruje. Rybki widać nawet, jak są przy dnie. O, mój pies się odezwał. Też ma coś do powiedzenia. Nie mówiąc o ciężarówkach, które tutaj namiętnie pomykają w prawo i w lewo. Co ja zrobię, jak tu poszerzą tą szosę? Zabiorą mi kawał działki. No cóż, pewnie będę musiał dalej żyć z tym. No nic, to by było na tyle, jeżeli chodzi o połowę kwietnia 2024. Rybki dostają raz dziennie solidną dawkę jedzonka, którą, jak widać, dzisiaj nie do końca skonsumowały. No ale piesek, którego wziąłem do pomocy, skutecznie zaburzył dawkowanie. On też musiał posmakować, czy rybki dobre jedzenie dostają. W końcu to jego kumple. Tyle, że w wodzie. To co, na razie. Trzymajcie ciepełko. Niech wam woda mokrą będzie. I waszym rybom też.